Mamy nasz następny bonusowy odcineczek. A w sumie to mapeczka, Góry Księżycowe, także jedziemy z tym koksem dalej. Dobra, amunicja zebrana. Może tu jakiś sekrecik też i będzie. Tam się coś kręciło. Oż ty kur... Dobra, widzę, że okoliczności nie dadzą nam wykiwać kościaka i puścić go tam na dół. Mówi się trudno. Łapaj rakietę. Łapaj dzidę. Ujup. Moment, nie sprawdziłem, czy tutaj nie ma. A, w sumie tutaj, gdzie by tutaj było? Dobra, ten dostanie. Ten dostanie spokojnie, wszyscy dostaną porówno. Dwururka po to jest. Boom! Nie, tu nic nie ma. Tu wątpię, żeby coś było.
No jak jest amunicja do dwururki, to wiadomo, co będzie się strzelać. Kabum! Lecisz, lecisz, lecisz. Na razie to we mnie lecą i to nieźle obrywam. Patrzcie wy go, jaki twardy. Ej, no widziałem tu. Tak, wiedźma harpia. Widziałem tutaj niedawno jakiś sekret, ale gdzie on jest? Okej, to Migan. Daję Tomiego i amunicję, to czemu by nie? Strzelanie do kaczek. No to może weźmy dwururkę. Bum. Mało skuteczny ten ogień. Ale fajerwerki nie powiem. Zacne. Auć. No, to był sekret. A jednak się nie myliłem. Dobra, łapać idę, łapać idę. Dobra, kończymy te rozmnażanie worków. Łapać idę. Piknie, żeś złapał. 10 punktów. Na 3 możliwe.
Dobra, gdzie tu jest? O, mam cię! Leż spokojnie. No gdzie? Więcej to matka nie miała. Z przodu, z tyłu. Normalnie jak w masarni. Utko, sinka, baleron, chyba. Korpusik. Żryć nie wybrzydzać. Ha, wiedziałem. Co wy sobie myśleli, że się nie cofnę? Ej, łap. Świetnie. Dobry chwyt. Wyprzedaż ołowiu komu, komu, bo idę do domu. O kurde, ile chętnych. A paszla! Dobra, od kogo dostaję? Od tamtego przyjemniaczka. Masz, też się z tobą podzielę moją amunicją. Dobra? Masz, kurde, aż upadł z zachwytu.
Spokojnie, panie, też zostaniecie obsłużone. Wszystko w swoim czasie, moment. Tak się pieklarz wybuchają okresem. Oj, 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 oj. Było brać te ze skrzydełkami. Wow! Hi. Takie to trochę śmieszne. Ale dobra. Weźmy naszego Tomcia giwerem. Bo łoje jak nikt inny. O ty! O, tam się coś świeci. A, tam nie doskoczę. A, nie ma takiej opcji. Zwykły burz. Który to? O, ty! Nie, tak się nie bawimy. Chłopaja, chłopie. W plecy nie strzelamy. Aby mu karabinek został. Łapaj dzidę, łapaj dzidę, łapaj dzidę. No wypadł z baru. Normalnie te skałki aż korcą sprawdzić, czy dało mi się tam skoczyć, ale może lepiej nie próbujmy. Wydaje mi się to... Takie trochę mi się to wydaje takim głupiem. Tu jest ściana. Geronimo.
Dobra, teraz uwaga, gupiki stawowe. Dobra, gdzie one są? O. Kici, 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 kici. Rybeńki, cip, cip. Albo tych rybek tu nie dokarmili i zdechły. Albo łojo, tu, gdzie? O, widać, że nie wykarmione. No, już myślałem, że coś tam jest. A pływać umie? Widać, że nie. Bez mózg? A ten półmózg? Nie. Ten ma mózg? Ten go nie ma. A coś mi tu ładnie nie pachnie. A nawet wręcz przeciwnie, nie pasi. Proszę. Znowu spotykamy tego kolosa, który nie pozwala nam jeszcze, kurczę, przejść dalej. No dobra, znowu driftujemy bokami. Ach, dostał ładnie po pysku. Muzyczka zachęca nas do dalszych strzałów. I za pelotkę robimy. Kurde, ja taką skuteczną. Też się taką kupię. Ło! Patrzcie, by zamknęli. Ha!
A panie to przepraszam, dokąd? Dobra, muszę zrobić tryb z trzeciej osoby, bo inaczej nie będę wiedział, jak biegnę do tyłu. Dobra. Tryb pelot. Kurde, fajerwerki jak ta lala. A może nie będę tam sprawdzał, co tam jest. No to ciekawe. Ej. Nie. No to trudno. Sprawdźmy, czy z drugiej strony może coś jest. Też go nie ma. Dobra, idziemy. A więc to jak tam stałem się świeciło. No, proszę. Okej. Pytanko, czy tam coś się nie ukryło? Także nic. No to spadamy. No, to dreptop z Tommy Gunem. Uuu, tylko 3 na 7. No, trochę słabo. Ale chociaż te 3 sekrety są. Lepsze 3 niż nic. Także to by było na tyle jak na razie w tym odcinku. Jeżeli podobało się, zostaw łapę w górę. Jeżeli nie, no to wiadomo. Także to by było raczej na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście z tej samej serii. Także nara! I widzimy się potem.